No hej, z tej strony Olopomidoro i dziwicie się, że właśnie jestem na publicznym serwerze. No ale i zaraz powiecie, no kopiujesz, debilu! No tak, wiem, kopiuję, ale teraz powiem od kogo. Filmik po prostu wziąłem od youtubera Holix, którego subskrybuję i oglądam regularnie, żeby nie było, więc zapraszam was do oglądania. W ogóle pierwszy raz nie powiedziałem, co będziemy robić w ogóle w wstępie. Czyli po prostu dzisiaj będziemy rozdawać pety, w sensie za... Jak ktoś mi da jakieś pety, to ja mu też dam pety. Tylko trochę lepsze, taki trochę OP Traveling Merchant. Więc ja napiszę hi. Zobaczymy, czy ktoś się w ogóle przywita. Czy ktoś tu jest ten. Bo na razie jestem tutaj najlepszy na serwerze. Więc widzimy się, kiedy ktoś mi odpisze. Dobra, odpisali mi hi i damy mu trade'a, jak ma w ogóle. To jest sz, sz, sz. Dobra, mamy. You give me pet. I give you pet. <laughs> Napiszę mu tak. Zobaczymy, czy ten... Dzisiaj będziemy rozdawać jakieś takie... Zobaczymy, czy on jest jakiś dobry. 1 SP, to ja nie wiem, czy on potrzebuje petów. Damy mu jakiegoś secret you have. Mam dużo secretów. Takiego, takiego, takiego. Tylko, no, skamuje mnie chłop. To jest jedyna osoba. Mam też takiego. O. What game? Dobra, nie, ja wychodzę z tego serwera, bo to są skamerzy. Nie no, wychodzę. Dobra, wbijamy na następny serwer. Dobra, jesteśmy już chyba na następnym serwerze, gdzie widzę, że otwierają jajka. Dobra, teraz napiszę hi. We give me a pet. YouTuber pet. I give you pet. Zobaczymy, czy ktoś tutaj ten... Widzę, że tutaj jest jakiś Johnny. Johnny. Tylko wiecie, większość osób tutaj siedzi na awku. Ja nie miałem w ogóle co nagrać i dlatego wam to nagrywam. No mówiłem, dużo osób tu siedzi na awku.
Zobaczymy, czy ktoś w ogóle odpisze. A tak nie za bardzo. Będzie trzeba trochę poczekać, aż ktoś mi odpisze troszkę. Albo podawać pety. W sensie tradować się. Okej. No, czyli nikt nie chce peta. A jak wy chcecie peta, czyli chcecie właśnie taką piękną satelitę wymaksowaną, no to wystarczy, że napiszecie satelitę, to w następnym odcinku wylosuję i w tym odcinku będzie losowanie na satelitę z poprzedniego odcinka, więc się nie bójcie. A my dalej szukamy. O, jest! A, no czemu? Chciałem ci dać peta, typie. <laughs> Dobra, zróbmy tak, że będziemy dawać po prostu darmowe pety! Dobra, I give a free pet. Zobaczymy. Okej, daje mi coś? O, glitch pixel! Ej, dobra, masz. Co ty na to? Co ty na to? Okej. Bardzo opłacalny <laughs> trade. Nie no, ej, ale serio wyszedłem teraz na plus. Let's go. Dobra, widzę, że ludzie są fajni. Dobra, macie trade'y. Ja wam daję trade'y, bo ja będę jak dasz mi coś jeszcze, to... O kurde, ale dobre pety. Dam ci coś jeszcze. I masz takiego Mars Warriora. To się bardzo opłaca, jestem na plus. Nie no, tak szczerze to jestem na minus, ale właśnie o to chodzi w tym odcinku. I tutaj chłop się chyba cieszy, że ma takiego pięknego Mars Warriora. No i... Dobra, chyba już nikogo nie znajdziemy, więc lecimy na następny serwer. Więc wbijamy już na następny serwer. Let's go! Więc już jesteśmy na następnym serwerze, gdzie ludzie też otwierają jajka. Tylko czy wszyscy? Nie wiadomo. Mamy tu jakiegoś nowego typka. Albo jednak nie. <laughs> Dobra. Znowu piszemy I give free pets. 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 O. Zobaczymy, kiedy ktoś da mi trade'a, bo ja mam na publiczne trade'y. W ogóle to jest moja historia trade'ów. Bardzo opłacalna. A, ja myślałem, że to z tym sensie wytradowałem. No, zobaczymy. Dobra, dajemy tak. Jeden tylko ma. Ej, to ty? Czekaj, to ty masz? Co on ma? Mars Lordy. Piu, piu. A, no czemu, no?
Beznadziejne to jest. Dobra, dasz trade'a? I give a free pets. Napiszę mu, bo stoi przede mną, to może będzie chciał. Ale on tu ma Mars Trio. Takie goldy. A. Ja mu dałbym takie coś, a już później, no to wiecie. Inne pety. No, idziemy na następny serwer. Niestety, idziemy na następny serwer. Więc wbijamy już na trzeci serwer. Więc właśnie jesteśmy już na trzecim serwerze, na którym ludzie <laughs> też otwierają. No czego się dziwić, właśnie o to chodzi. Piękny skin, no. Dobra. I give free pets. Zobaczymy, kiedy ktoś mi da trade'a. Tu jest jakiś typ, który nie ma za dobrych petów. Dajemy każdemu. No co mi tam macie? Macie, przyjmijcie. Muszę mieć content na kanał. O jest, dobra, masz. Nie, dobra. O jest, dobra, masz. Oski. Nie mogę nic dawać! <gasps> Boże. Więc let's go na czwarty serwer. Więc jesteśmy już na czwartym serwerze i to jest ten sam serwer, ale możemy znowu się tradować. I give a free pets. O, napisało się. Tutaj inny jakiś typ. Dobra, czekamy na trady, albo po prostu powysyłamy. Zobaczymy, czy ktoś przyjmie. Pewnie większość jest na awku w tej chwili. Więc troszkę F, bo chciałem porozdawać pety. Za jakieś takie słabe pety, więc... Ale ścina w ogóle. O! Ale ja chcę ci dać! Ja chcę ci dać! O! No, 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 no! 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 Jest! Wreszcie ktoś przyjął to. Dobra, nieważne. <laughs> Dobra. Więc idziemy dalej rozdawać pecioszki. Mam nadzieję, że przyjmie trade'a ktoś następny. Z kim się teraz tradowałem? My i... My i my i my i... Dobra, no to nie mogę mu dać trade'a. No please, ja daję darmowe pety. Jest! Dobra, Oski. Ty trzymaj Mars Trio. Proszę. Trzymaj Mars Trio. Proszę, jestem dobrym człowiekiem. Widzisz? Dostałeś peta.
To jest OP Merchant po prostu. Dobra. Czy ktoś jeszcze będzie chciał? Co? Oski i ten. Czyli bez Oskiego i Roblox 9263. A tak szczerze, wydaje mi się, że ludzie większość stoją na awku, więc nie ma co. Ale tak szczerze, ludzie chyba widzą nawet moje pety, jakie ja mam, a ja sobie chodzę po prostu po spawnie. O, 50 MHz założyłem. Ej, ciekawe, co by się stało, jakbym tam przyszedł. Zobaczymy, czy jakoś ten... O, jest! Dzień dobry, panie. Masz peta. Nie będę taki zły. Proszę. No i widzisz, opłacało się grać. Ile tu petów jest? Space Guardian. O! Czuras. Czuras, masz peta. No i widzicie, tutaj widzę, że ludzie grają normalnie, a nie awczą. Nie no, ja nie mam nic do osób, które nie awczą. No ale bardzo przyjemnie. Dawaj, tradzie. Ktoś chce jeszcze? W takim razie... O, jesteś. Misio Dawi. Ale ja już ci dałem peta. Okej, masz? Misio Dawi masz. Misio Dawi masz. Nie syf mnie ku! Dobra, masz Misio Dawi. Już ci dawałem, ale... Dobra, masz następnego. Nie mam nic lepszego. Dobra. Jest okej. W sensie mam, ale te pety używam, rozumiecie? I kilka jest na rozdania. Te dwa. Więc tylko jak wam mówię, kto dotrwa do tego momentu, to właśnie teraz robimy losowanie. Czyli po prostu losuję osoby z komentarzy z poprzedniego odcinka, kto wygrał satelitę. I tu mamy raz, dwa, trzy, cztery. Cztery osoby <laughs> wzięły udział. Na pewno cztery. Raz, dwa, trzy, trzy. Czekaj, co ty chcesz jeszcze? No. Okej. Masz, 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 masz. Masz, masz, masz. Dobra, dam ci tego 50 MHz, tylko Dobra, masz. No. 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 <laughs> Essa! Nie opłacało mi się to, ale mamy. Dobra, to było chyba najlepszy trade. Ale mamy tu raz, dwa, trzy, cztery.
Cztery osoby, więc losujemy liczbę od 1 do 4. Google nam wylosuje. Liczba od 1 do 4. Ok. 1. Nie, ja chcę 1 i 4. Losujemy. O kurde, rzuca kostką chłop.
2.
O kurde, 2. Dobra, czyli oto wygrywa raz, dwa. Coś tam wpisz tłumacz. Nie powiem pełnego niku, bo jest trochę dziwne. A jak wam się spodobał odcinek, to zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem. No i znowu ten misio Dawi mi daje trade'a. I zobaczymy, co mi jeszcze da. No i nara. Fajny trade, nie opłaca mi się za nic.